Zapis niemożliwy dla towaru grabie liście na magazynie MAK w dniu takim i takim przekroczono stan o jedną sztukę. Łącznie z innymi rezerwacjami brakuje jednej sztuki. Zmniejsz ilość lub zwiększ datę. Bardzo popularny błąd przy wystawianiu dokumentów magazynowych. O co chodzi? Chodzi o to, że nie ma tego na magazynie z datą 3 lipca, tak jak chcemy wystawić ten dokument wydanie zewnętrzne. No to wchodzimy sobie w handel, zasoby, data 3 lipca, oczywiście, i szukamy tych grabi. Są grabie liście. No i jak W pokazuje, że 3 lipca jest jedna sztuka grabi, a jednocześnie przy zatwierdzaniu dokumentu wyskakuje nam błąd, że nie ma i nie pozwala nam tego zatwierdzić. Dlaczego tak jest? Och, odpowiedź jest bardzo prosta. Dzisiaj jest już 5 lipca. Jak widać na liście WZ, mamy WZ 19 z dzisiejszą datą. Co na niej jest? Otóż nasze grabie do liści. Proszę bardzo, grabie liście jedna sztuka. Przyszły na magazyn z dniem 1 lipca. Jedna sztuka. 5 lipca, czyli dzisiaj, wydałem je z magazynu, wystawiając tą oto WZ-kę. I już ich nie ma dzisiaj. I teraz sobie przypomniałem, kurczę, dobrze by było jeszcze sprzedać jedną sztukę grabi wczoraj albo przedwczoraj, czyli trzeciego. Dodaję sobie taką WZ-kę, bo przypomniałem sobie, że 2 dni temu ktoś odebrał te grabie. No i niby pokazuje, że są, wszystko dobrze, 3 lipca. I gdy zapisuję, to on sprawdza dostępność. PAM, nie ma. Bo tak naprawdę tą sztukę z tej dostawy, czy z tej PZ-ki, która wprowadziła nam na magazyn te grabie, już wydaliśmy. Wydaliśmy piątego. Więc nie możemy wstrzelić się i z tej samej dostawy wybrać te grabie. No ale to od razu przychodzi do głowy, no ale przecież wczoraj przyjechały kolejne grabie. Czwartego przyjechały grabie, no to przyjmijmy sobie na czwartego grabie. PZK, dodaj, numer opcji raz, 2, 3, 4 i grabie do liści. Jedna sztuka, ok, żeby się nie myliło. Zapisz, data wpływu wczoraj, wczoraj, wczoraj. Wszystko na czwartego. Zapisujemy, zatwierdziło się, grabie do liści są, tutaj jakaś cena. I teraz na zasobach widać. Grabie liście, jedna sztuka piątego, dwie sztuki czwartego, no bo w czwartek przyszła. Znaczy czwarte, no tak, czwartek, czwarty był. Przyszły te grabie, kolejna sztuka wczoraj, a my wydaliśmy dzisiaj też grabie. Które wydaliśmy? Z wczorajszej dostawy czy z tej pierwszej? Otóż z tej pierwszej, bo magazyn pracuje domyślnie na zasadzie FIFO, first in, first out, czyli wydajemy najstarsze dostawy.
<clears throat> No i teraz znowu chcemy tego trzeciego, skoro już mamy drugą sztukę grabi na magazynie, chcemy tego trzeciego, no wydać te grabie. Zapisujemy i on znowu sprawdza, że no sorry, Winnetou, ale nie da rady, bo w tej dacie jeszcze nie przyszła ta druga dostawa. Jakbyśmy chcieli je wydać czwartego, to coś zupełnie innego, bo czwartego już PZ przyszła. I wydajemy te grabie z PZ z czwartego. I wszystko się zgadza. Błąd pojawia się zwykle, gdy chcemy właśnie wstrzelić się z jakąś WZ-ką albo fakturą sprzedaży na poprzednie miesiące, gdzie wszystkie dostawy zostały już wydane. Czy da się to obejść? Można zrobić PW, czyli przyjęcie wewnętrzne przed naszą datą, ale to jest takie bardzo na siłę. Właściwie magazyn tak dobrze pilnuje tych dostaw i dokumentów, którymi przyszły i którymi wyszły wszystkie towary, że nie ma dobrego obejścia. Najlepiej byłoby anulować późniejsze dokumenty, wtedy grabie wrócą na magazyn i potem wystawimy jeszcze raz dokument trzeciego, on pobierze sobie grabie z dostawy z pierwszego i dopiero potem wystawimy dokument z piątego, który pobierze sobie grabie z dostawy z czwartego. I nasza prasa stała się lepsza. I jesteś ciekaw, ile kosztuje Optima? Wejdź na naszą stronę optima.biuroinnowacje.pl. Podlicz z nami koszt Optimy. A jeśli nie wiesz, ile potrzebujesz danych modułów, napisz na szybki kontakt, a zadzwonimy do Ciebie i omówimy wszystkie szczegóły.